Cześć! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kochani przychodzę do Was ze spóźnioną premierką Zielonej Pensji. E, mam na dzisiaj pięć drapeczek, dwadzieścia pięć złotych wkładu, numerki po kolei pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. No i co kochani, tak pokrótce na szybciutko Wam opowiem. Tutaj oczywiście szukamy Twoich liczb oraz pliku, który daje przypisaną do niego wygraną. Tutaj mamy stopnie wygranych, jest ich dziesięć, od zwrotu do dwustu tysięcy. No i co będziemy sobie drapać, kochani? Pomalutku. Wiadomo, czasu mało. Nawet nie ma kiedy usiąść nagrać dla Was niestety. Ale mimo wszystko poproszę Was o zostawienie łapeczek, subskrypcji, komentarzy. Wiecie, że to bardzo pomaga. Szczególnie właśnie wtedy, kiedy niestety nie mam zbyt wiele czasu. To tym bardziej motywuje. Bo wiem, że czekacie. No i co? Zaczniemy sobie, kochani, od drapeczki z numerkiem pięć. I tutaj będziemy sobie szukać siedemnaście. Kurczę, czy ten drapak sobie da radę? dwadzieścia, dwadzieścia osiem i trzydzieści dwa, albo tego pliku. A my mamy trzydzieści trzy, boczek śliczny, cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, drugi rządek, siedem, czternaście, trzydzieści sześć, sześć, dwadzieścia sześć i ostatni rządek dwanaście, jedenaście, szesnaście, osiemnaście i dwadzieścia dziewięć. Także tutaj mamy, kochani wy moi, pustaczka E B A kontrolne. To weźmiemy sobie teraz zdrapeczkę z numerkiem sześć. I tutaj, kochani, będziemy szukać osiem, jedenaście, trzynaście i siedemnaście, takie niziutkie. To tutaj pewnie będą wysokie, tak. trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, jeden, trzydzieści sześć i siedem bok. Dalej trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, szesnaście bok, dwanaście pomiędzy i dwadzieścia. I ostatni rządek to trzydzieści cztery, czternaście bok, dziewiętnaście nie ma, dziewięć bok i dwadzieścia sześć. Także drugi też jest pustaczek, kochani moi, A C kontrolne. No to weźmiemy sobie numerek siedem.
I tutaj szukamy dwadzieścia cztery, czternaście, siedem i dziewięć albo tego pliczku. A mamy trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, osiem, dwadzieścia trzy, trzynaście, sześć, no boków co niemiara, dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, trzy i trzydzieści. Także kolejna pod rząd pusta. C A kontrolne. No to ósemeczka. Czyżbym wszystkie pustaki pod rząd wzięła? dwadzieścia dwa, trzydzieści, jedenaście i jeden. osiem, dwa, trzynaście, dwadzieścia siedem. No ja się troszkę z tym męczę, kochani, ale dlatego, że jeszcze tym drapakiem drapać nie za bardzo potrafię. Jeszcze go nie wyczułam i dlatego tak to wygląda. No na razie stado oboków, więc nie mamy tutaj nic. Czekajcie, bo mi się tutaj coś poprzyklejało i niewygodnie. Dobra, ostatni rządek. siedem, dwadzieścia jeden. Wiecie co, ja sobie chyba zmienię drapaka jednak, bo to kurczę tak się męczyć, to nie za fajnie. Dobra. dwadzieścia jeden bok, osiemnaście, czternaście i trzydzieści cztery. Także tu jest kolejny pustak S M P. I ostatnia, kochani, już na dzisiaj. Numerek dziewięć. trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, dwanaście, dziewięć albo plik. Jest dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, cztery, trzynaście, osiem, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, no wygrane zostały w lotto, w kolekturach. jedenaście, dwadzieścia jeden, szesnaście, trzydzieści cztery, siedem i ostatnia trzydzieści dwa. Także kochani, Smutna. No smutna premierka, no ale nic nie zrobimy. Tak niestety to wygląda, że na pięć zdrapeczek, na dwadzieścia pięć złotych wkładu mamy wszystko puste. No ale cóż, premierka zaliczona. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się podobało. No i widzimy się, kochani, już w kolejnym odcinku. Buziaczki i wszystkiego dobrego. Pa, pa, pa.